To znaczy w sumie to jest Kongres Światusów i Odstępców, więc o, cała prawda. Słuchaj, Dawid, tak, ja wróciłam, ja wczoraj wieczorem wróciłam. Ja byłam chyba koło 20 w Katowicach, ale to ja się odezwę, bo mieliśmy porozmawiać. Pozdrawiamy mamę Bożenki. Słuchajcie, przekażę. W ogóle moja mama. Słuchajcie, tutaj Dawid napisał, to znaczy ja za Dawidem się jutro dzwonimy i mamy pogadać o on tutaj pisze w komentarzu, żeby prosi wszystkich, żeby się wstrzymać z pomocą dla Lasu Bukowego, bo może być, że za niedługo się dowiemy i dowiedziemy, że jest oszustem. Tak, czasami takie sytuacje się... Wiesz co, nie, słuchaj Dawid, nie dzwoniłam do niego, dlatego że ja byłam u mamy i nie było jak, ja byłam trochę zalatana właśnie u niej i nie miałam jak, ale miałam mu nawet na WhatsAppie się nagrać, ale nie kontaktowałam się z Patrykiem. Cała prawda, możesz powiedzieć coś więcej, ja Józikowi ufałam. Wiesz co, Ola, chyba teraz, nie wiem, czy Dawid może coś powiedzieć więcej.